Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będę realizował wyzwanie, które tym razem Wy rzuciliście mi. Na czym ono polega? Na uchwyceniu różnych dynamicznych scen i zamrożeniu po prostu tego ruchu w powietrzu. Zatem dzisiaj wezmę ze sobą Canona R P wraz z obiektywem dwadzieścia cztery sto pięć oraz dwadzieścia cztery dwieście czterdzieści. Tutaj pokombinujemy z tą dłuższą ogniskową. Wezmę na wszelki wypadek również moje obiektywy E F, żeby podłączyć je sobie za pomocą adaptera do tego korpusu. Ale na deser biorę również lampę błyskową, którą będę zamrażał ruch. Zatem powiem Wam w kilku słowach również, jak wykorzystywać lampę błyskową w plenerze. Jaka to będzie sesja? Będzie to sesja tresera wraz z jego psami, więc będzie dużo możliwości na uchwycenie takich ciekawych powietrznych akrobacji, różnych skoków i właśnie zamrożenie tego ruchu w powietrzu. Zatem będzie dużo się działo na tej sesji. E, oczywiście powiem Wam, jak poustawiam sobie cały ten sprzęt, e, z jakiego autofokusu będę korzystał oraz jak wykorzystam lampę błyskową właśnie w plenerze. Zatem nie przedłużając, lecimy ze wstępem i zaczynamy odcinek. Dojechaliśmy w plener i teraz w kilku słowach powiem Wam, jak będziemy wykonywać dzisiejsze zdjęcia. Zaplanowałem właśnie dzisiaj zdjęcia z lampą błyskową, więc będziemy sobie dopryskiwać pierwszy plan za pomocą właśnie tej lampy. Na nią założyłem Beauty Disha czterdzieści dwa centymetry i na przód taką skarpetę dyfuzyjną, która zwiększy po prostu trochę to światło. To bardzo taki mobilny zestaw, lampa plenerowa, będę mógł wykorzystywać również tryb H S S, dzięki temu będę mógł tutaj używać w aparacie krótkich czasów naświetlania. Jeżeli chodzi o ustawienia aparatu, no to dzisiaj będziemy wykonywać dynamiczne zdjęcia, więc ustawiam sobie tryb ciągłego autofokusu i śledzenia właśnie obiektów. E, oczywiście fotografuję w trybie manualnym, e, i parametry dostosowuję tak, żeby tło było lekko niedoświetlone, natomiast pierwszy plan będzie doświetlony za pomocą właśnie lampy błyskowej. Też sobie kilka zdjęć bez lampy błyskowej, żeby pokombinować, e, poużywać właśnie różnych metod fotografii. E, na początek startuję z obiektywem dwadzieścia cztery sto pięć, później również wykorzystamy ten dwadzieścia cztery dwieście czterdzieści, żeby na przykład sfotografować, e, psy na tej dłuższej ogniskowej. Pierwsze ujęcia, które będziemy wykonywać, będą właśnie pod słońcem, więc wykorzystamy słońce jako kontrę. Z przodu dobłyśniemy sobie lampą błyskową, żeby rozświetlić cienie, a słońce będzie fajnie obrysowywać sierść, e, pieska dookoła i te skoki będą jeszcze bardziej dynamiczne, jeszcze bardziej podkreślone właśnie przez to słońce w tle, a z przodu też, e, nie będzie to czarna plama, tylko właśnie za pomocą lampy błyskowej będzie ten przód doświetlony idealnie, więc stworzy to wszystko bardzo fajny taki setup oświetleniowy po prostu w plenerze. Także idziemy zrobić pierwsze zdjęcia i zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Teraz w kilku słowach powiem Wam, jak właśnie ustawić moc lampy błyskowej i dobrać parametry ekspozycji, żeby osiągnąć ciekawe efekty właśnie z lampą w plenerze, bo często o to pytacie. Moja technika jest taka, że zazwyczaj tego typu zdjęcia robię w ten sposób, że tło jest niedoświetlone o około jedną działkę ekspozycji, natomiast pierwszy plan jest doświetlony za pomocą lampy błyskowej. Więc pierwsze, co robię na takiej sesji, to robię sobie zdjęcie obiektu, który będę fotografował i nie doświetlam go o jedną działkę ekspozycji. Następnie ustawiam w planie lampę błyskową i do tego zdjęcia dobieram moc lampy w ten sposób, żeby doświetlić sobie ten pierwszy plan. Czyli na początku ustawiłem zdjęcie, że jest ono za ciemne o jedną działkę ekspozycji, następnie dostawiam lampę i ustawiam taką moc na lampie błyskowej, żeby ona doświetliła pierwszy plan i żeby zdjęcie na pierwszym planie właśnie było poprawnie doświetlone, a tło, żeby było troszeczkę ciemniejsze, żeby ono gdzieś tam pozostawało właśnie z tyłu niedoświetlone. No i tak właśnie ustawiam te wszystkie parametry i moc lampy błyskowej w plenerze, żeby uzyskać ciekawe efekty. Zrobiliśmy kilka ujęć dynamicznych, także te takie skoki, różne akrobacje mamy uchwycone, więc myślę, że teraz przyszedł czas na zrobienie kilku portretów właśnie Bartka razem z jego pupilami. Jeżeli chodzi o technikę wykonywania zdjęć, no to przód, e, twarz sobie doświetlę właśnie za pomocą lampy błyskowej z beauty dishem e, i tą skarpetą, a tło po prostu delikatnie ponownie nie doświetlę i zobaczymy, jakie portrety w ten sposób wykonamy. Teraz zmieniłem obiektyw na ten dwadzieścia cztery dwieście czterdzieści i będę próbował zrobić takie zdjęcia na tej najdłuższej ogniskowej, żeby fajnie skompresować tło i sprawić takie wrażenie właśnie zdjęcia wykonywanego z dużej odległości. Więc tym razem odpiąłem wyzwalacz, nie używam lampy, wykorzystujemy tylko i wyłącznie światło zastane.
Na sam koniec wykorzystamy przejściówkę, no i właśnie podpiąłem sobie już osiemdziesiątkę piątkę, czyli moją ulubioną portretówkę i po prostu wykonamy kilka portretów. I ten adapter już testowałem z różnymi moimi obiektywami, no i z każdym działa bardzo dobrze i kompletnie nie widzę właśnie różnicy pomiędzy fotografowaniem z tą przejściówką i bez. Także w zupełności Wam wystarczy taka przejściówka i Wasze obiektywy, które już macie do Canona, bo bez problemu możecie połączyć właśnie ten zestaw i robić naprawdę super zdjęcia. Więc ja teraz idę uchwycić kilka portretów właśnie moją osiemdziesiątką piątką. Jesteśmy już po sesji. Mam kilka wniosków dotyczących fotografowania, jednak całość podsumuję dopiero wtedy, jak spokojnie sobie wszystko przeglądnę w komputerze, poobrabiam zdjęcia i podsumujemy wszystko już w studio. Także lecimy. I tak właśnie wygląda realizacja zadania, które przede mną postawiliście. Mam nadzieję, że teraz bez problemu będziecie mogli wykonać podobne zdjęcia u siebie, bo nie jest to trudne. Wystarczy odpowiednio poustawiać sobie sprzęt, no i już możecie działać. Oczywiście, jeżeli macie jakiekolwiek pytania dotyczące czy to sprzętu, czy jego ustawień, no to rzecz jasna dawajcie znać, chętnie pomogę Wam w komentarzach pod tym filmem. Jeżeli chodzi o podsumowanie pracy z Canonem R P po dzisiejszej sesji, no to sprawdził się bardzo dobrze. Jeżeli chodzi o autofokus, no to bez zastrzeżeń. Nie miałem problemu z uchwyceniem wszystkich tych dynamicznych skoków, akrobacji, bez problemu aparat sobie poradził w tych warunkach. Jednak na minus zasługuje na pewno bateria w tym aparacie. Zdecydowanie mogłaby trzymać dłużej, bo po takiej sesji bateria jest rozładowana, no i trzeba ją ładować, więc albo trzeba mieć ze sobą po prostu dodatkowe baterie, albo powerbanka, którym, którym możemy doładować sobie ten korpus. Jednak mimo wszystko bateria mogłaby trzymać zdecydowanie dłużej, bądź mieć ten format po prostu, który jest najpopularniejszy właśnie w Canonie. Na minus jeszcze zasługuje w tym aparacie szybkostrzelność podczas śledzącego autofokusu. Jednak mogłoby być troszeczkę więcej tych klatek na sekundę, wtedy byśmy mieli po prostu po wykonaniu serii zdjęć więcej tych fotografii do dyspozycji i jest po prostu większe prawdopodobieństwo, że sobie uchwycimy ten najlepszy moment. Jednak odpowiednio wstrzelając się w te akrobacje, w te ruchy, E, można ustrzelić nawet z tą liczbą klatek na sekundę odpowiednie ujęcia, no i naprawdę, jak widzieliście po efektach, wybrać takie zdjęcia, które robią wrażenie. Teraz natomiast zapraszam Was do linku w opisie tego filmu, bo tam czeka na Was link, w którym możecie zagłosować na fotografię, która Wam się bardziej podoba, bo to zadanie wykonałem ja, ale również Magda, więc zobaczcie, jakie ona ujęcia wykonała właśnie do tej tematyki i wybierzcie po prostu zdjęcie, które Wam się bardziej podoba. Oczywiście ja liczę na Wasze głosy, ale zagłosujecie na tą fotografię, która Wam się będzie bardziej podobała. Już wkrótce będziemy realizować kolejne zadanie, tym razem będą to takie nocne zdjęcia, nocne portrety w bardzo słabym świetle, więc przetestujemy dodatkowo ten korpus właśnie w takim słabym oświetleniu i dodatkowo opowiem Wam właśnie, jak sobie radzić w takich trudnych warunkach, czy to z ustawianiem ostrości, czy ustawianiem ekspozycji, żeby ta jakość zdjęć była najlepsza. I to by było wszystko w tym odcinku. Dzięki za uwagę i do następnego razu. Cześć! Piąteczka!